Witam Was bardzo serdecznie, a właściwie dobry wieczór. Jesteśmy dzisiaj we Wrocławiu, studio BODYTEC20 z plusem, a naszym gościem jest Gosia Idzikowska-Trzeciak, która w 2016 roku wygrała walkę z rakiem. Gosia jest dzisiaj moim gościem. Oprócz walki z rakiem będziemy również rozmawiać o tym, jaką przemianę wewnętrzną przeszła i jak teraz wygląda życie po chorobie. Zapraszam serdecznie. Gosiu, witam Cię w końcu, tak naprawdę, bo my się trochę gdzieś tam nasze drogi się przecinały, parę razy sobie już rozmawiałyśmy, raz telefonicznie bardzo długo, pamiętam to, ale jak to się zaczęło? Bo na początku miała być endometrioza, potem się okazało, że jednak rak, okazało się, że ciąża, jakby dziwny zbieg okoliczności, wielu, wielu okoliczności doprowadziły do tego, że się dowiedziałaś i zaczęłaś walczyć.
Wiesz, ja zawsze byłam taką osobą, która bardzo dużo pracowała, była nastawiona na karierę i tak się jakiś ten los poskładał i miałam też problemy z jajnikami. Tą endometrioza już mi towarzyszyła jakiś czas.
Mhm.
Miałam mieć nawet operację usunięcia właśnie guza, który miał być endometriozą i zaszłam w ciążę. I ta operacja się nie odbyła. Ten guz w trakcie ciąży zaczął bardzo rosnąć, w związku z tym musiał zostać usunięty po trzecim miesiącu ciąży, no, ze względu na rozmiary i na to, że to mi zagrażało. No a jak mi usunięto ten guz, to długo mnie trzymano w niepewności, co to jest. Ale myślę, że po minach lekarzy, jakby już z perspektywy wiem, że wiedzieli, że mam nowotwór.
Mhm.
No i taka była diagnoza. Nowotwór jajnika w ciąży.
Czyli dwie jakby bomby spadły na ciebie jednocześnie, rozumiem, bo z jednej strony jest rak, a z drugiej strony mam raka, ale mam jeszcze w środku dziecko.
Pewnie Mhm. To był taki natłok dziwnych informacji, że jakby nie ważysz tego, że dziecko jest w tym wszystkim, nie? Więc na początku no to martwiłam się o siebie, no nie oszukujmy się. Dopiero potem, jak wchodzi temat w ogóle chemioterapii, co też jest dość skomplikowane, bo nie każdy lekarz jeszcze na tamtym etapie w Polsce wiedział o tym, że można, wiesz, przyjmować chemię w ciąży. I te momenty, kiedy ja dostawałam chemię i potem przez cały dzień dziecko mi się w brzuchu nie ruszało.
Mhm.
To było już takie stresujące. Też mi się trochę łzy zbierają w oczach, bo wiesz, super by było, gdybym ja mogła po prostu się cieszyć ciążą, mieć świetne zdjęcia z brzuchem i taka być piękna, a było trochę na opak, nie? Nie miałam włosów, wyglądałam coraz gorzej, już potem nie miałam brwi, rzęs, nie mogłam urodzić dziecka naturalnie, po prostu mnie wyjęli, nie mogłam go zobaczyć od razu przez 2 dni.
Co się zmieniło w momencie, kiedy się dowiedziałaś, że jest rak, ale jest dziecko?
No wiesz co, ja byłam królową życia, także to w ogóle nie było miejsca na dziecko w tym pędzie, wiesz, w zwiedzaniu świata, podróżach, imprezach i takim Cudownym życiu w pędzie, gdzie wielu rzeczy naprawdę nie dostrzegasz.
Mhm.
Po tym, jak się dowiedziałam, że będę w ciąży, to oczywiście będę chodziła do pracy do samego końca, no bo ciąża to nie choroba, w związku z tym nie ma mowy, zachorowałam na raka, dalej będę chodziła do pracy, no bo wiesz, muszę, zrealizuję to zadanie, to jakiś wypadek przy pracy, skończę chemię, będę zdrowa i wiesz, bo zawsze mam szczęście, więc znowu wrócę, wiesz, do tego swojego życia. Ostatnią chemię jeszcze tak bardzo zadaniowo, że wiesz, dziecko się pojawiło, Maja się pojawiła, ja miałam jeszcze dwa cykle i miałam już być zdrowa. No i w lutym się okazało, że dupa blada, że mam przerzuty i generalnie w takich miejscach, że nie wiadomo, czy cię zoperują.
Mhm.
No po prostu miałam je w mięśniach brzucha, no nie da się bez mięśni brzucha, jak cię je wytną, to i się przewrócisz. Ale gdybym tego nie przeżyła, to bym nie była w tym miejscu, więc też czuję wdzięczność za tą sytuację, nie? I gdyby nie te przerzuty, to ja bym dalej była w tym samym miejscu, a dzięki temu naprawdę wszystko się zmieniło.
Co powiedziałabyś sobie, Gosi, tej Gosi, która dążyła za karierą i tak dalej, teraz wiedząc to, co wiesz, z tymi rzeczami, które się teraz dla ciebie liczą, możesz się cofnąć w czasie i powiedzieć jej coś.
Kurczę, no wiesz, powiedziałabym sobie, żebym się zatrzymaj się. Zatrzymaj i zacznij słuchać samej siebie.
Mhm.
Dostrzec, że wiesz, no pieniądze mogą ci być potrzebne na leczenie. Musisz mieć kasę, dobra, trzeba za to zapłacić, to do tego, ale tak naprawdę na co dzień to ich nie potrzeba, bo wiesz, cudowny to może być wyjazd w góry, żeby sobie pochodzić i pomieszkać w schroniskach, nie musimy jechać na Karaiby, nie? Cudownie jest iść do lasu i posłuchać, jak śpiewają ptaki, albo poczuć ten zapach, albo jak sobie sama namalujesz obraz, jesteś z niego dumna, albo twojemu dziecku się to podoba. Wiesz, ile ja czasu traciłam w głowie swojej, jak żyłam w tym pędzie właśnie na takie wirtualne sprawy, na wirtualne rozmowy, bo masz ten ciągły stres, pęd, różne sytuacje, które potem w głowie analizujesz. A po co, jak można się przespać albo zasadzić pomidory?
Mhm. A propos pomidorów, bo ty byłaś osobą dążącą za jakby powiększeniem kariery, karierowiczką po prostu. Sprzedawałaś drogie samochody i tak dalej. I nagle zaczęłaś się zajmować ogrodami, ich projektowaniem, sadzeniem pomidorów właśnie. Jak do tego doszło?
Przysięgam ci, nie wiem, jak do tego doszłam. Po prostu przyszedł dzień, kiedy ja stwierdziłam, że będę się zajmować ogrodami. Założyłam profil Ogrodnik Wrocławski. Nawet zyskałam klienta do obsługi ogrodów. I tak się zaczęło. I wyobraź sobie, że ja z pani w garniturze skończyłam na podwórzu zamiatając liście i sobie myślałam, Co ja tutaj robię? Ale nie tak ładnie, tylko dodajmy do tego jakieś przekleństwo, bo naprawdę tak na początku myślałam. A potem sobie myślałam, przecież ja tak lubię sprzątać i zamiatać. I skoro mam z tego pieniądze i przyjemność, czemu nie pozamiatać liści i nie podłubać w ogrodzie? I tak naprawdę robiłam to z serca. Wiesz, że ja całe swoje życie zawsze byłam związana z firmami sprzedażowymi, z takimi, co na przykład dopiero się otwierał salon, dopiero zakładała się jakaś firma, więc ja zawsze liczyłam, robiłam biznesplany, byłam w tym geniuszem. Jak ktoś z moich znajomych otwierał biznes, to ja byłam tą, co, wiesz, zawsze to liczyła, a swojego biznesu nie policzyłam do tej pory. Zupełnie w głowie sobie tylko wymyśliłam, no muszę mieć minimum tyle, żeby przynajmniej starczyło, nie wiem, na to czy na to. I los jest łaskawy i to realizuje. Ten profil, trzeci sezon, tak.
Trzeci sezon. Czyli idzie.
Ten profil mi się zmienił po drodze, bo ja rzeczywiście teraz zajmuję się tylko projektami ogrodów. Wiesz, udziela się ten mój stary perfekcjonizm, to, że ja po prostu chcę, żeby wszystko zawsze było dobre, więc wiem, że te projekty są świetne, które robię i dzięki temu mam, wiesz, taką uczciwość jakby względem siebie, ale chyba przez to, że mam ten luz, że dla mnie to jest taki proces, który ma sprawiać ludziom przyjemność, to chyba, wiesz, przez to, że ja to robię naprawdę z serca i zupełnie tego nie policzyłam, to zadziałało, nie?
To się udaje. Czy dzisiaj jest już normalnie?
Super jest. Super, naprawdę jest super. Wiesz, ja robię teraz takie rzeczy, o które bym się nie podejrzewała. Zaczęłam jeździć na rowerze, bo razem z Fundacją Rock and Roll wybraliśmy się na zwrotnik raka i przejechałam ostatnio 600 kilometrów. W życiu bym nie pomyślała, że to będzie możliwe. Wiesz, jak jechaliśmy na ten zwrotnik raka, to niektórzy pędzili, a ja byłam w takiej grupie, co to się czasem zatrzymała i patrzymy, o bociany, no to poczujemy teraz wdzięczność, że możemy tutaj być, wiesz, takie chwila na wdzięczność.
Gosia, oprócz osób, które będą nas oglądały, które są tak tą Gosią przed chorobą i być może zwolnią, są wśród nas na pewno też osoby, które walczą z chorobą albo dopiero się o niej dowiedziały i potrzebują takiego wsparcia i powera i kopa.
Mhm.
Co byś powiedziała takiej osobie, która teraz nas ogląda z drugiej strony i potrzebuje twojego wsparcia?
Najważniejsze to po prostu trzeba zapomnieć o czytaniu statystyk, jakichś, wiesz, forum internetowych, jakby to trzeba odłożyć na bok. Trzeba się skupić na sobie i wiedzieć, że wszystko jest możliwe. Bo patrzcie tutaj, rak jajnika to jest najgorsza diagnoza, a rak jajnika z przerzutami, no to jak ktoś ma ochotę, to może sprawdzić, jakie są perspektywy, a jestem zdrowa. Naprawdę wszystko jest możliwe. Naprawdę wszystko. Tylko trzeba rzeczywiście, wiesz, uspokoić się, zacząć się leczyć, to jest jedno, ale potem dać sobie ten moment na zmianę wszystkiego w głowie, bo pewnie coś się wydarzyło, że musisz sobie przewartościować życie, zacząć na nie spojrzysz na nie trochę inaczej i okaże się, że to nie jest taka zła sytuacja, w jakiej jesteś, nie?
Naprawdę, wszystko jest możliwe.
Podsumowując naszą dzisiejszą rozmowę, bardzo Ci dziękuję, że w ogóle do nas dotarłaś, że się w końcu miałyśmy przyjemność spotkać. Do naszych widzów dwie wiadomości. Po pierwsze, zatrzymajcie się, a po drugie, idźcie się zbadać.
Tak. A zatrzymajcie się przede wszystkim, nie trzeba będzie się badać. Ja myślę, że to ma bardzo duże znaczenie w tym, żebyśmy byli zdrowi, nie? Trzeba się zatrzymać. I dziękuję Ci bardzo za zaproszenie.
Nie ma sprawy. Normalnie w tym momencie zapraszam moich gości na trening, ale w związku z Twoją historią i z chorobą, którą przeszłaś, nie mogę Cię na ten trening zaprosić, dlatego że jest to jedno z przeciwwskazań w metodzie EMS i w Bodytechu. Zapraszam jednak wszystkich naszych obserwujących i widzów do treningu. Ja tym razem potrenuję sama, ale mam nadzieję, że ta rozmowa nasza dała chociaż kilku osobom siłę do tego, żeby wstać i o siebie zawalczyć. Jeszcze raz, Gosiu, bardzo Ci dziękuję i dużo zdrowia.
Dziękuję, biorę cała sobą. <laughs> Dzięki.
Dziękuję Wam bardzo, trzymajcie się.
Jana. Misia na pionę.
Dzięki. Matko kochana. Super, kolejny trening. Raz w tygodniu, 20 minut. BODYTEC20. Polecam serdecznie. O kurczę. Dzięki jeszcze raz.
Dzięki.